Szukasz przestronnego mieszkania w kameralnej, ale jednocześnie dobrze skomunikowanej i wygodnej dzielnicy? Mam coś właśnie dla Ciebie. Osiedle Sarni Stok to przyjazne i spokojne miejsce do życia. Znajduje się tu dużo miejsc parkingowych, zadbana przestrzeń wspólna oraz dużo zieleni. W bezpośrednim sąsiedztwie znajduje się centrum handlowe Sarni Stok, gdzie znajdziesz wszystko, co potrzebne na co dzień. A w okolicy znajdują się również przychodnie, szkoły, przedszkola oraz przystanek autobusowy. Dzielnica jest świetnie skomunikowana z centrum miasta oraz drogami wylotowymi w kierunku Żywca, Katowic i Cieszyna. Osiedle jest położone u stóp wzgórza Trzy Lipki, malowniczego punktu widokowego z panoramą całego Bielska i okolic. To także świetne miejsce do odpoczynku, spacerów i rekreacji. Idealne, by złapać oddech po dniu pracy lub spędzić czas z rodziną na świeżym powietrzu. Mieszkanie znajduje się na drugim piętrze niskiego bloku otoczonego zielenią. Zapraszam do środka. Wnętrze jest gotowe do zamieszkania, a jednocześnie stanowi doskonałą bazę do modernizacji lub remontu według własnego pomysłu. Możesz łatwo nadać mu swój indywidualny styl. Lokal składa się z trzech pokoi i ma funkcjonalny układ, dzięki czemu świetnie sprawdzi się zarówno dla rodziny, jak i dla pary. Znajdziemy tu przestronny salon z wyjściem na balkon, w pełni wyposażoną kuchnię, a także dwa mniejsze pokoje, idealne na sypialnię, pokój dziecka lub gabinet. Dwa pokoje, w tym salon, posiadają szafy w zabudowie, dzięki czemu nie zabraknie miejsca do przechowywania. W przedpokoju znajduje się również dodatkowa przestrzeń na szafę, a dopełnieniem całości jest łazienka z W C oraz wanną. Jestem przekonany, że to trzypokojowe mieszkanie to idealna propozycja zarówno dla Ciebie, jak i dla Twojej rodziny. Rafał Brończyk, MŁYNARSCY Nieruchomości. Do zobaczenia na Koziej.